Seismika Ella.
Zajebiste.
Seismika Ella. Naprawdę nazywa się Mikaela Ayari. Bystrość sześćdziesiąt. Krzepa sto. Grupa The New Dogs. Mikaela Ayari odkryła swoje supermoce, gdy skończyła ledwie trzynaście lat. Jednym tupnięciem potrafi wywołać fale uderzeniowe, które przewracają wrogów, a w ekstremalnych okolicznościach nawet niszczą budynki. Seismika Ella została wyrzucona z Society of Champions, ponieważ stanowiła zagrożenie również dla cywilów, ale niedługo później stała się najmłodszą członkinią The New Dogs. Ne-
Hej, Ellie!
<laughs> Staruszku. O, ale swędzi.
Hej, Ellie!
Cześć, Jessie.
O, hej.
Szukamy dwudziestu ochotników do pomocy przy naprawie zapory. Kiedy? Pierwszy weekend kwietnia. Zapisy u Marii. Przycisk kółko. Bliźniaki Keen.
Jesteś moja.
Bliźniaki Keen. Naprawdę nazywają się Ophelia i Xander. Bystrość osiemdziesiąt. Krzepa osiemdziesiąt. Grupa Brak. Urodzone w laboratorium Spark bliźnięta Keen zostały uznane za wynik nieudanego eksperymentu mającego wyostrzyć ludzkie zmysły. Porzucono je pod drzwiami sierocińca, lecz rodzeństwo wkrótce odkryło swoje zdolności. Głucha od urodzenia Ophelia dysponuje nie tylko niewiarygodną ostrością widzenia, ale dostrzega też obiekty w zakresie promieniowania podczerwonego i rentgenowskiego. Niewidomy od urodzenia Xander jest obdarzony niesamowicie czułym słuchem, nie zaskoczą go żadne odgłosy kroków, nie przegapi też żadnej potajemnej rozmowy.
Gdy ta dwójka przebywa razem, trzeba się z nią liczyć jak z mało kim. Bo
Gdzie ten posterunek?
do ciebie, kimkolwiek jesteś. Nazywam się Seth. Pochodzę z San Francisco, próbuję przedostać się do Jackson razem z dwoma synami. Straciliśmy samochód, kompas i broń. Napadnięto nas za Reno. Zginęły wtedy moja żona i najstarsze dziecko. Posiłkowałem się mapami, ale z powodu śniegu niemal nie da się iść wzdłuż drogi. Liczyłem, że zdołamy przeczekać śnieżycę, niestety chłopcy przymierają głodem. Od tygodnia nie widziałem tu nic większego niż wiewiórka. Nie mogę siedzieć i patrzeć, jak dzieci nikną mi w oczach. Ruszamy, pójdziemy na północny zachód. Po drugiej stronie wzgórza chyba słyszałem strzały. Oby byli tam jacyś ludzie. Oby byli życzliwi. Proszę, jeśli to czytasz, znajdź nas. Prawdopodobnie jest środa. Niech Bóg cię błogosławi. Wytwarzanie przedmiotów, apteczki, znajdźki, artefakty, liczba twoich części broni, czterdzieści osiem, dziennik, przycisk L dwa. Dina spytała, czy przyjdę na potańcówkę. I dotknęła mojego ramienia. A, a, niepotrzebnie robię sobie nadzieję. Nie bądź idiotką, Ellie. Ze wszystkimi się tak obchodzi. Nie spierdol tej przyjaźni. Nie spierdol tej przyjaźni. Nie spierdol tej przyjaźni. Szalona noc. Czuję strach. Radość. Niepokój. Muszę to odespać. Ziemia zniknęła pod śniegiem. Wejdę na lód. Kto pierwszy się rozpłynie? Znajdźki, dziennik. Przeci- Przycisk kwadrat, czytaj.
No i dobra.
ósmego grudnia, Dina ukośnik Eugene. Wszędzie czysto. D. dwudziestego siódmego grudnia, Dina ukośnik Eugene. Znaleźliśmy dzikiego konia, który utknął w lodzie. Pomogliśmy mu się uwolnić. Zabieramy go z powrotem do obozowiska. Pominiemy kolejny posterunek. D. dwudziestego czwartego stycznia, Dina ukośnik Eugene. Wszędzie czysto. D. ósmego lutego, Jesse ukośnik Astrid. Jeden klikacz w piwnicy Mountain View dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt osiem. Pozbyliśmy się go. P. dwudziestego dziewiątego lutego, Greg ukośnik Bonnie. Martwy kozioł przy domu spokojnej starości słoneczne dni. W środku znaleźliśmy trzech biegaczy. Zostali sprzątnięci. B. siedemnastego marca, Dina ukośnik Eugene. Jeden biegacz na głównej. Pozbyliśmy się go. D.
trzydziestego marca, Greg ukośnik Bonnie. Wszędzie czysto. Śnieg daje się we znaki. Musimy rozbić tu obóz. B. dziewiętnastego kwietnia, Jesse ukośnik William. Wszędzie czysto. W. dziesiątego maja, Dina ukośnik Eugene. Na granicy przedmieść zabiliśmy trzech biegaczy. Wszędzie indziej czysto. D. dziewiętnastego czerwca, Dina ukośnik Eugene. Przy wieży znaleźliśmy martwego jelenia. Coś się do niego dobrało, ale w pobliżu nie było zarażonych. D. dwudziestego pierwszego lipca, Dina ukośnik Eugene. Wszędzie czysto. Okropna ulewa. Uskok został całkowicie zalany. Dziś rozbijemy obóz w tym miejscu. Rano wrócimy drogą, którą przyszliśmy. D. dwudziestego siódmego sierpnia, Dina ukośnik Eugene. Wszędzie czysto. D. czwartego września, Jesse ukośnik Dina. Zauważyliśmy ślady. Trafiliśmy po nich do małego obozowiska. Dwójka dorosłych i dziecko wymagające opieki lekarza. Pominiemy kolejny posterunek i zaprowadzimy ich prosto do miasta. D. dziewiętnastego października, Tommy ukośnik Joel. Wszędzie czysto. T. trzydziestego listopada, Greg ukośnik Bonnie. Wszędzie czysto. B. dwudziestego ósmego grudnia, Tommy ukośnik Joel. Dwaj klikacze przy stacji benzynowej. Sprzątnęliśmy ich. Wszędzie indziej czysto. T. szesnastego stycznia, Greg ukośnik Bonnie. Wszędzie czysto. B. trzeciego lutego, Chad ukośnik Willie. Wszędzie czysto. W. drugiego marca, Ellie ukośnik Dina. Wszędzie czysto.
No więc dwóch byłych komandosów na własną rękę walczy ze złem. Tym razem chodzi chyba o rosyjskich szpiegów czy coś.
To ciekawsze niż się spodziewałam.
No i ten młodszy, żmija, jest ninją.
Kochany święty Mikołaju. W tym roku byłem bardzo grzeczny.
Straszny z niego twardziel.
A ile ma lat w pierwszym filmie?
Czy mógłbym dostać dużego psa? Chcę, żeby bronił taty, kiedy będzie szukał jedzenia.
A dziesięć.
Czekaj, a ile ich w ogóle nakręcili?
Pomoże mi też ochronić dom przed potworami.
A chyba cztery?
No i mógłby siedzieć ze mną, kiedy tata zamyka się w swoim pokoju.
Rany.
Joel widział ostatni w kinie.
Przycisk kółko, wróć, przycisk trójkąt, obróć.
Niezła jazda, co?
Tak.
Oto jak powinna wyglądać. Kochany święty Mikołaju. W tym roku byłem bardzo grzeczny.
Biedny dzieciak.
Czy mógłbym dostać dużego psa? Chcę, żeby bronił taty, kiedy będzie szukał jedzenia. Pomoże mi też ochronić dom przed potworami. No i mógłby siedzieć ze mną, kiedy tata zamyka się w swoim pokoju. Oto jak powinna wyglądać. Możesz mi też załatwić broń? Gdybym był silniejszy, tata byłby szczęśliwszy. Bardzo, bardzo dziękuję. Erik.
Myślisz, że ktoś na świecie jeszcze kręci filmy?
Hej, patrz, co znalazłam. Nie zbierasz takich kart z bohaterami?
O, takiego nie mam.
Tesseracter. Tesseracter. Naprawdę nazywa się brak danych. Bystrość osiemdziesiąt. Krzepa sześćdziesiąt. Grupa Society of Champions. Nikt nie wie, skąd, ani kiedy, przybyła ta tajemnicza istota spoza naszego wymiaru. Zjawiła się zupełnie niespodziewanie, a jej zdolność do wychodzenia poza czterowymiarową przestrzeń przechyliła szalę zwycięstwa w wielu bitwach, choć w trakcie korzystania ze swojej mocy jest ona bezbronna jak noworodek. Przybysz twierdzi, że nie ma imienia, więc Society of Champions nadała mu przydomek Tesseracter. Niektórzy uważają jednak, że istota utrzymuje swoją prawdziwą tożsamość tajemnicy. Postać neutralna.
<laughs> Dzięki, Dina.
Proszę pani, jest mi nadzwyczaj przykro za to, co zrobiłem. Nie potrzebowałem niczego z państwa sklepu poza lekarstwami. Pani mąż się na mnie rzucił. Jaki miałem wybór? Moja siostrzyczka przestała czuć swoje stopy. Potrzebowałem insuliny. Wszyscy ją gromadzą. Jaki miałem wybór? Mam nadzieję, że przeżyję. Przepraszam. Hej, Kristen, zostawiłam w sejfie zajebistą rzecz. Kombinacja to data, kiedy mój dobry chłopczyk został pracownikiem miesiąca. Tylko, kurwa, nie sprzedawaj ani nie rozdawaj tego, co znajdziesz. To na twoje plecy, dobra? Zdrówka. Mina. Lipiec dwa tysiące trzynasty. Zdjęcie psa. zero, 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 siedem. Przycisk krzyż zero, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia. dziewięć, osiem, siedemnaście, sześć, piętnaście, czternaście, trzynaście.
Kurde, udało się.
A co my tu mamy?
Cała ta elektronika. To musiało być Eugene'a.
Na pewno?
No jasne, nikt inny nie bawiłby się takimi bzdetami. Ale po co to przede mną chował?
Hmm. To na pewno dom Eugene'a.
Przycisk L dwa. Eugene Linden. trzysta czternaście. Przycisk kółko. Wróć. Przycisk trójkąt.
Był świetlikiem?
Obróć.
Służył z Tomim.
Nie wiedziałam.
No, odwalali różne chore akcje.
Na przykład?
Mówił, że wysadził posterunek w denwerskiej strefie. Zginęło trzech żołnierzy i dwóch cywili.
Jezu.
Mówił też, że razem z Tomim torturowali jakąś szychę z Fedra. Nie wiem, jakoś nie widzę Tomiego w takiej roli.
Zdziwiłabyś się.
Jak to?
On i Joel robili różne rzeczy, żeby przetrwać.
Wytwarzanie przedmiotu. Wytrzy znajdźki. Artefakty. Liczba twoich części broni. sto jedenaście. Dziennik. Dina spytała, czy przyjdę na potańcówkę. I dotknęła mojego ramienia. A, a. Niepotrzebnie robię sobie nadzieję. Nie bądź idiotką, Ellie. Ze wszystkimi się tak obchodzi. Nie spierdol tej przyjaźni. Nie spierdol tej przyjaźni. Nie spierdol tej przyjaźni. Szalona noc. Czuję strach. Radość. Niepokój. Muszę to odespać. Ziemia zniknęła pod śniegiem. Wejdę na lód. Kto pierwszy się rozpłynie? Czy Eugene utrzymywał kontakt z innymi świetlikami? Czy słyszał o mnie i Joelu? Nie, na pewno by coś powiedział. Przycisk Q. Znajdźki, dziennik, medalion świetlika należący do Eugene'a. Znajdźki. Wytwarzanie przedmiotów, wytrzy znajdźki, artefakty, liczba twoich części broni, karty kolekcjonerskie, liczba twoich części broni, sto jedenaście, Lau Laurent Foucault, C O Spark. Laurent Foucault, C O Spark. Naprawdę nazywa się Laurent Foucault. Bystrość sto. Krzepa dwadzieścia. Grupa Spark. Obdarzony błyskotliwym umysłem, ale nękany licznymi dolegliwościami fizycznymi Laurent Foucault dorastał w szpitalach. Zdobył tytuł doktora nauk medycznych w wieku piętnastu lat i opracował lekarstwo na swoją rzadką chorobę genetyczną, którego opatentowanie sprawiło, że z dnia na dzień stał się multimilionerem. W ciągu kilku krótkich lat z milionów uzyskał miliardy, które pozwoliły mu zbudować imperium technologiczne Spark i dały wolną rękę, by za wszelką cenę gonić za wiedzą i postępem.
Krążą pogłoski, że Spark opracowało metody obdarzania noworodków konkretnymi supermocami, ale Foucault zaprzecza tym niedorzecznym twierdzeniom. Złoczyńca. Znajdźki, Laurent Foucault, C E O Spark. Przycisk kwadrat, czyta. Eugene. Błagam cię, wróć do domu. Świetliki chcą zbawić świat, pozwólmy im na to.
Zostawił rodzinę i dołączył do świetlików.
Niech dopadną żołnierzy i polityków.
Nieźle.
Niech stworzą szczepionkę, która ocali ludzkość.
Eugene.
Może pewnego dnia ich fantazje staną się rzeczywistością. Do tego czasu muszę przede wszystkim myśleć o naszej córce. Świetliki poradzą sobie bez ciebie.
Światła, grzejniki.
Nasza córka nie. Ciągle mnie pyta, kiedy wróci do domu.
Musi być tu gdzieś jakiś agregat.
Nie mogę jej dłużej okłamywać. Tęsknię za tobą. Ale nie wiem, ile jeszcze zniosę. Wróć do domu. Proszę. Kochamy cię. Claire. Przycisk trójko.
O Boże. To Tommy i Eugene.
Przycisk L dwa.
<laughs> Ale z nich dzieciaki.
Przybliż, lewy drążek. Obracaj. Przycisk kółko. Odłóż.
Ej, mam agregat. Hm, tak lepiej.
O wow. Niezły warsztacik, Eugene. Tym sprzętem dałoby się ulepszyć broń.
Pistolet samopowtarzalny. Maksymalnie ulepsz. Karabin powtarzalny. Maksymalnie ulepszono. Karabin o długim zasięgu i słabej szybkostrzelności. Zada.
Hej, ma tu jakieś kasety.
Hmm. Tańcząca z fiutami. Smash, Brandy, Scooch.
Czy to...
To pornosy.
<laughs> Ciekawy gust, Eugene. Maria dostałaby korby, gdyby to zobaczyła.
Jak on to w ogóle ogarnął?
Musiało zająć wieki.
Szkoda, że mi o tym nie powiedział. Pomogłabym mu.
Dina. <laughs> To fajka z maski gazowej.
Rety był taki mądry.
Ha.
Przycisk L dwa. Przybliż, lewy drążek.
O, nieźle.
Nada się jeszcze?
A zielsko się psuje?
Mm, Dowiemy się.
Jak tam pomóc?
Nie, dam radę. Kurwa.
Daj mi to.
No tak, bo ty sobie poradzisz.
Dobra, to...
Ta.
O, pieprzyć to.
Do reszty cię pojebało?
Otworzyłam czy nie? Czekam na dole.
Dzięki.
Olbrzymy przeszłości. Dejnonych. Przycisk.
Dejnonych. <laughs> To był dobry dzień.
Przycisk L dwa. Przybliż, lewy drążek. Ob. Przycisk L dwa.
Hmm.
Przybliż, lewy drążek. Obraca. Przycisk L dwa. Przybliż, lewy drążek. Lewo. Przewróć stronę. Przycisk kółko. Wróć. Dina spytała, czy przyjdę na potańcówkę. I dotknęła mojego ramienia. A, a. Niepotrzebnie robię sobie nadzieję. Nie bądź idiotką, Ellie. Ze wszystkimi się tak obchodzi. Nie spierdol tej przyjaźni. Nie spierdol tej przyjaźni. Nie spierdol tej przyjaźni. Szalona noc. Czuję strach. Radość. Niepokój. Muszę to odespać. Ziemia zniknęła pod śniegiem. Wejdę na lód. Kto pierwszy się rozpłynie? Czy Eugene utrzymywał kontakt z innymi świetlikami? Czy słyszał o mnie i Joelu? Nie, na pewno by coś powiedział. W ustach czuję posmak żelaza. Mój śpiew otwiera rany.
Byłaś słodkim brzdękiem nylonu. Zapachem olejku. Progiem bólu. Żelazne struny grają czyściej. Źle zinterpretowali twoje brzmienie. A ja rdzewieję? Została mi nasza ostatnia rozmowa. Odgrywam ją na okrągło. Rozbrzmiewa mi we krwi. W L F. Front Wyzwolenia Waszyngtonu. Kim oni są? To mi mówił, że ona ma na imię Abby. Obietnice złożone o Zachodzie są równie wiążące co reszta. Przycisk L dwa, przy... Przycisk L dwa, przybliż, lewy drążek.
Przycisk L dwa, przybliż, lewy drążek.
Ellie, możesz tu zejść? Wszystko gra?
Tak, ale po prostu zejdź.